No dobrze, to standardowo zaczynamy sobie od rozgrzewki. Maszerujemy. Ramiona również pracują. Pamiętamy, żeby brzuch był cały czas napięty, a plecy proste, łopatki ściągnięte w tył i w dół.
Proszę zmienić stację.
Jak słyszycie, mamy już naszą zmianę stacji. Możemy sobie zacząć od pierwszego ćwiczenia rozgrzewkowego, czyli w marszu dołączamy naprzemienne wymachy ramion, góra i dół. Cały czas oddychamy. Pełen zakres ruchu, tak żeby stawy nam się rozgrzały i przygotować swój organizm do treningu.
Proszę zmienić stację.
Dobrze, żeby jeszcze przyspieszyć nasze tętno, przejdziemy sobie do marszu i w tym marszu dołączymy zamykanie i otwieranie klatki. Również pamiętamy, żeby brzuch był cały czas napięty. Oddychamy. Staramy się wdychać powietrze nosem. I też cały zakres ruchu. Dobrze, kolejne ćwiczenie. Stanę sobie troszkę z przodu, żeby mieć więcej miejsca.
Proszę zmienić stację.
Będziemy robiły przysiad. Ustawiamy stopy na szerokość bioder w miarę równolegle. Pamiętamy też o napiętym brzuchu i prostych plecach. Robimy przysiad, dostawiamy stopę do stopy i w drugą stronę przysiad. Pamiętamy, żeby oddychać. Mocno napięty brzuch, góra, wydech. Wydech. Cały czas trzymaj proste plecy.
Proszę zmienić stację.
Dobrze, ostatnie powtórzenie. I kolejne ćwiczenie rozgrzewkowe. Stanę bokiem, żeby lepiej było widać. Ustawiamy sobie stopy na szerokość bioder i wypychamy biodra do tyłu, lekko uginając kolana. Brzuch jest cały czas napięty, plecy proste, ściągnięte łopatki. I z tej pozycji odstawiamy sobie jedną nogę do boku szerzej i wracamy na szerokość bioder. I teraz w drugą stronę.
Proszę zmienić stację.
Dobrze, akurat mamy zmianę stacji, więc możemy przez 40 sekund wykonywać to ćwiczenie. Pilnujemy, żeby kolano, jak idziemy na zewnątrz, też szło na zewnątrz, a nie do środka. Czyli szeroko na szerokość bioder. Cały czas proste plecy. Miednica wypchnięta do tyłu i ugięte lekko kolana. Próbujemy zaangażować tutaj mocno nasz mięsień pośladkowy. Jeszcze chwila. Ok. I rozgrzewka za nami.
Proszę zmienić stację.
Dobra dziewczyny, jak widzicie, przygotowałam już swoje obciążenie. Jedno wystarczy, trzymamy sobie je przed klatką piersiową. Zaczniemy sobie nasz obwód od przysiadów bułgarskich, czyli przysiadu na jednej nodze. Stajemy sobie tyłem do kanapy w wykroku. Tylną nogę opieramy wierzchiem stopy na kanapie.
Proszę zmienić stację.
Nie stajemy w jednej linii, tak żeby tylna stopa nie była w linii z przednią, bo wtedy będzie nam ciężej utrzymać równowagę. Czyli tylna noga lekko na zewnątrz. Poczekamy sobie chwilę na zmianę stacji. Pamiętajcie, żeby nie zaokrąglać barków, tylko ściągać łopatki do tyłu. No i trzymamy oczywiście cały czas napięty brzuch. I schodzimy sobie tylnym kolanem do podłogi. Góra, dół, góra, dół, wdech, góra, wydech.
Proszę zmienić stację.
Staramy się zejść jak najniżej, ćwiczymy cały czas, tak żeby kolano przedniej nogi było mniej więcej pod kątem prostym, a nasze udo przedniej nogi ustawiło się równolegle do podłoża. Jeszcze ćwiczymy. Cały czas jedna noga pracuje mocno. Góra, wydech. Trzymaj cały czas brzuch. Mocno spinaj pośladek prawej nogi przy wyjściu w górę.
Proszę zmienić stację.
Ok. I mamy zmianę stacji. Tym razem będziemy robić rotację biodra, tak żeby noga była wyprostowana i też spiąć stara się pośladek.
Oddychaj cały czas i trzymaj proste plecy. Przenoś lekko ciężar ciała z nogi na nogę. Nie zapomnij o skręcie tułowia.
Proszę zmienić stację.
Dobrze, teraz wracamy do naszego pierwszego ćwiczenia, tym razem na drugiej nodze. Nie zapomnijmy o obciążeniu. Opieramy sobie końcówkę stopy i schodzimy dół, góra. Ćwiczymy. Pokażę Wam, jak to ćwiczenie wygląda z przodu. Pilnujemy, żeby kolano przedniej nogi nie rotowało nam się do środka, czyli nie uciekało do środka.
Proszę zmienić stację.
Jeszcze ćwiczymy, ostatnie powtórzenie. Góra. Ok, i wracamy do ćwiczenia przejściowego. Tym razem dokładamy jeszcze pracę ramion, czyli cios prosty tą samą nogą, którą skręcamy i rotujemy ją na zewnątrz. Oddychaj cały czas. Z każdym ciosem, z każdym ruchem wykonaj wydech.
Proszę zmienić stację.
Dobrze, teraz przechodzimy do ćwiczenia na macie. Będzie to plank bokiem. Trzymamy stopę na stopie, ręka na bioderko. Bark ma być nad łokciem. Nie przesuwamy się gdzieś w liniach. Nie rotujemy też tułowia na matę, tylko jesteśmy cały czas w linii prostej. Jeżeli jesteś w stanie, unieś rękę i nogę. Jeszcze chwila. Trzymaj mocno brzuch.
Proszę zmienić stację.
Dobrze. I kolejne ćwiczenie przejściowe. Przeciwna ręka, dłoń właściwie do stopy. Mocno spinaj brzuch. Przy ruchu dłoń do stopy. I wtedy robimy wydech. Obszerne ruchy ramion. Cały czas oddychaj. Jeszcze chwila, będziemy sobie przechodzić znowu do planku, tym razem na drugą stronę.
Proszę zmienić stację.
Ok, czyli druga strona. Unosimy bioderko, unosimy dłoń. Jeżeli jesteś w stanie, unieś stopę. Trzymaj cały czas ściągnięte łopatki. Nie zaokrąglaj pleców, nie zamykaj klatki. Trzymaj mocno brzuch. Zepnij pośladki. Jeszcze chwila.
Proszę zmienić stację.
Dobrze. I przechodzimy sobie do naszego ćwiczenia przejściowego. Oddychaj. Mocny brzuch. Skręć cały tułów. Jeszcze chwilka odpoczynku. Zaraz czeka nas mocna praca w przysiadzie.
Proszę zmienić stację.
Więc znowu bierzemy sobie nasze obciążenie. O, sypie się mi ziemia. Trzymamy sobie też przy klatce piersiowej. Ustawiamy stopy szerzej niż na szerokość bioder i lekko na zewnątrz kierujemy stopy. Też tyłem do kanapy. I siadamy na kanapę. Góra, wydech. Najpierw wykonujemy ruch z bioder, czyli wypycham biodra do tyłu, dopiero zaczynam uginać kolana. Dotykamy pośladkami i wychodzimy góra. Mocny brzuch cały czas.
Proszę zmienić stację.
Dobrze, zrobimy jeszcze 3 powtórzenia. 2 i 1. Ok. I mamy znowu nasze ćwiczenie przejściowe. Oddychaj cały czas. Już prawie połowa obwodu za nami. Jeżeli potrzebujesz, weź łyk wody.
Proszę zmienić stację.
Dobrze. Znowu kładziemy się na macie. Jedną stopę opieramy na podłodze, na kanapie. Druga jest lekko ugięta, ręce na bioderku i unosimy bioder razem z nogą do nogi.
Bark cały czas jest nad łokciem. Góra, wydech. Mocno tutaj powinny pracować nasze przywodziciele, czyli wewnętrzna część uda. Też trzymaj ściągnięte łopatki. Nie pochylaj tułowia do maty.
Proszę zmienić stację.
Dobrze. I znowu nasze ćwiczenie przejściowe. Oddychaj. Mocne spięcie brzucha. Spięcie. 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 I wydech. Wydech. I zaraz przejdziemy do wykonywania ćwiczenia na przywodziciele na drugą stronę.
Proszę zmienić stację.
Czyli będę do Was tyłem. Opieram stopę sobie na kanapie, druga lekko ugięta. I unosimy górę. Góra, wydech. Mocny brzuch. Tu w jednej linii. Jeszcze chwilę. Unosimy mocno biodra w górę. Dociągamy nogę do nogi.
Proszę zmienić stację.
Ostatnie powtórzenie. I mamy naszą stację przejściową. Oddychaj cały czas. Nie zapomnij o napinaniu brzucha. Cały czas ma brzuch nam pracować.
Proszę zmienić stację.
Dobrze, i znowu bierzemy sobie obciążenie. Opieramy sobie stopy na kanapie, kładziemy sobie woreczek, obciążenie na biodrach i robimy wznosy bioder. Mocno góra, spięcie pośladków, powoli opuszczamy. Przytrzymaj sekundę na górze, powoli opuść. Góra, wydech, opuszczamy. Mocno spinamy pośladki.
Proszę zmienić stację.
Dobrze, i tym sposobem skończyłyśmy pierwszy obwód. Przed Wami jeszcze dwa kolejne. Także włączcie sobie filmik od początku. Mam nadzieję, że nie będziecie miały mnie dosyć. Powodzenia!